Strachy na lachy!
Strachy na lachy. Opolskie Lamki.
Opolskie Lamki dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Warsztaty z animacji poklatkowej malowanej na szkle.
Z Kasią Zimnoch i Pawłem Kleszczewskim.
Zapraszamy. Bestiariusz.
Jestem żarłaczka zajadła, więc chętnie bym ptaszka jakiegoś zjadła.
Grubonoga poszła do doktora. Okazało się, że jest chora, bo dotknęło coś jej ogona.
Strzyga w nocy śpiących męczy i ofiary swoje liczy. Jeśli kto się zdenerwuje, to szybko tego pożałuje.
Pewien kudłaty diabełek ciągle figle płatał. Nie było dnia, by Lucyfer go na czymś nie złapał. A to ogień za zagasił pod czorta kotłami, a skazańców zabawiał żonglującymi widłami.
Panie Twardowski.
Trójgłowy smok na urodziny zażyczył sobie baraniny.
Gdzieś w Krakowie mieszka smok, co się budzi, gdy jest mrok. Głośno ryczy, ogniem bucha, bo ma w nocy bóle brzucha.
Stara wiedźma na miotle leci, że aż kurz się za nią pętli.
Gdy w nieładzie był nasz dom, wtedy przybył do nas on. Krasnoludek, mały skrzat, żyje z nami za pan brat. Świetnie sprząta i gotuje, z nim się każdy dobrze czuje.
Bo mąż jej siedzi wciąż w internecie, wiosną, jesienią, w zimie i w lecie. Chodzą wręcz o tym pająku słuchy, że przestał nawet już łapać muchy.
Lata po niebiosach, zostawiając za sobą czarne chmury. Spogląda na wszystko oczami natury. Każdy jest przerażony, gdy spotyka jego cień. I wtedy wszyscy uciekają hen, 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 hen.
Nad wodą utopcy siedzą, ludzie o nich nic nie wiedzą. Złych ludzi, co robią szkody, zaraz wciągają do wody. Czarne wiry, co się kręcą, niejednego śmiałka nęcą. Żywot wielu tak skończony, w głębi toni pogrążony.
Był to bazyliszek jednogłowy, który na śniadanie lubił jadać myszołowy.
Wilkołak był z niego marny, bo zjadł dziś tylko dwie sarny.
Hej, jestem pan Miś i nazywam się Zdziś. Lubię jeść owoce, bo to moje tajne supermoce.
Jest to stwór wszechpotężny. Ginie i odnawia się z popiołu. Jest jak iskra na niebie. To Feniks.